O, nagrywasz? Dobra, daj mi to, daj mi to. Nagrywasz? Johnny Bravo? Może mi ktoś powiedzieć, czemu ja mam mieć walkę z Johnem Bravo na najbliższej arenie? Kim jest w ogóle Johnny Bravo? Młody, utalentowany kretyn. To jest Johnny Bravo. Johnny, nie mieszaj się w moje interesy i na najbliższej arenie zrób to, w czym jesteś najlepszy. Idź do lustra i branzuj się do niego. A jeśli o mnie chodzi, na arenie 13 wyzywam do walki Dawida Oliwę. Bo Dawid, nie wygrałeś ostatniej walki. To ty leżałeś na deskach, kiedy ja wyszedłem z podniesioną głową. To ty jesteś przegranym tamtej walki, nie ja. Dlatego Arena 13, Boski Ostrowski, Dawid Oliwa, rewanż. Koniec.